Dzień dobry w ten przedświąteczny czwartek. Jest pan dyrektor. Za chwilę dołączy Marta Renik, czyli wreszcie jesteśmy w komplecie.
Jesteśmy w komplecie, chociaż w gorączce przedświątecznej.
O!
Porządki, pani Jolu?
No!
Zakupy, pani Jolu?
No!
A Mikołaj był u pani?
No nie no, w sobotę. <laughs>
Mikołaj to już dawno po drodze, jeszcze ile imprez kulturalnych się odbyło i jarmark bożonarodzeniowy.
Tak.
Uff, co tu się działo.
I jasełka u nas, i turniej szachowy.
I jasełka, tak, i kino. O, turniej szachowy, zatrzymajmy się, bo ponad 50 uczestników. Tak naprawdę można powiedzieć nie tylko z Radomska i powiatu, ale z województwa, a nawet z Polski.
Tak, bardzo fajnie, tak, szachmat, bardzo fajnie nam się to rozkręca, ale wciąż bardzo mało pań.
Szachmat.
Także czekamy na panie bardzo.
Mówimy oczywiście o turnieju szachowym, bo jeżeli chodzi o inne dyscypliny artystyczne, to czekamy na panów.
Szachowym, tak jest. Tak, tak.
Troszeczkę zmarzła pani Jolu, na bożonarodzeniowym jarmarku?
Oj, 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 ale... No ale jeżeli śpiewał Felicjan Andrzejczak i była Jolka, Jolka, no to jak mogło mnie tam nie być, panie dyrektorze?
A śpiewał Jolka, Jolka, pamiętasz? A ja głośno śpiewałem.
Widziałam, widziałam, doceniam.
Słychać, słychać teraz też. No dobrze, a co w dzisiejszym programie?
W dzisiejszym programie za chwileczkę powiemy o niezwykłej akcji, ale to już pan dyrektor.
Połączymy się z Ukrainą.
Tak, zajrzymy do kina Pasja, a już na koniec to już tak bardzo świątecznie nam się zrobi.
Szykujemy paczuszki pod choinkę. No dobrze, ale zanim Mikołaj ma pomocników.
A to nie Mikołaj szykuje? To jakiś... <laughs>
<laughs> Wielu pomocników, bo no cóż by sam jeden Mikołaj zrobił. Aha, no i była oczywiście wizyta Mikołaja w różnych miejscach. Między innymi pozdrawiamy Stowarzyszenie Opiekunów Rodziców Osób Niepełnosprawnych Koniczynka.
Ho, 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 ho.
Ho, ho, ho. No dobrze, rozpocznijmy dzisiejszy program. Mirek Zawadzki, Marta Renik, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Witamy. Ho, ho, ho.
Przed chwilą w zapowiedzi programu było słychać, że przygotowujemy paczki, pomagamy Mikołajowi, ale również włączamy się w piękną, niezwykłą akcję. Akcja będzie w kilku miastach Polski: Radomsko, Katowice, Wrocław, Kraków, Trójmiasto, Warszawa. A o co chodzi? O to chodzi, aby pomóc Mikołajowi w przygotowaniu paczek. Paczek dla dzieci żyjących w strefach przyfrontowych, oczywiście w Ukrainie.
Bo my sobie szykujemy święta i jest ciepło, fajnie i przyjemnie, a za naszą granicą chyba już tak przyjemnie nie jest, nawet nie chyba, bo tam jednak te święta będą inne niż zazwyczaj.
Niestety, niestety. Prosimy Państwa o pomoc. Zbieramy gotowe paczki, na przykład zapakowane w pudełko po butach, podpisane, czy to paczka dla chłopca, czy dla dziewczynki i oczywiście w jakim wieku. Prosimy nie ozdabiać paczek niczym innym poza papierem kolorowym, bo wszystkie te ozdoby mogą w podróży się w transporcie zniszczyć. I do każdej paczki prosimy dołączyć spis rzeczy, które są w środku, żebyśmy później nie byli zaskoczeni, gdy te paczki będą wręczane. Mówię o osobach, które zawiozą te paczki, a zawiozą osoby pod wodzą naszego radomszczanina, Piotra Kaszuwary, dziennikarza, który właśnie jest w Ukrainie i z którym teraz się połączymy. Halo, halo, Piotr Kaszuwara.
Za każdym razem, kiedy opowiadam o wojnie w Ukrainie, zastanawiam się, jakich słów użyć, jakiego użyć obrazu, o czym opowiedzieć, żeby w pełni pokazać to, co dzieje się w tym kraju, w którym przebywam od 10 miesięcy, od 300 dni niespełna jeszcze, a na stałe mieszkam od sierpnia. I zazwyczaj są to obrazy ludzi, których spotykam, z którymi rozmawiam, których historie opowiadam. Czasami wiem, że jest tak, że o wojnie w Ukrainie mówi się mniej niż na samym początku. Ten temat już nam troszkę spowszedniał i wiem, że niektórym może się wydawać, że tej wojny już nie ma, że ona ucichła, ale z mojej perspektywy to tak absolutnie nie wygląda. Ta wojna trwa, niestety w najlepsze. Cierpią tam ludzie, umierają tam ludzie, spadają tam rakiety, a do tego dochodzi brak prądu, dochodzi brak wody, dochodzi brak internetu, dochodzi brak telefonii komórkowej. Trudno się nawet zorientować, czy ktoś z naszych bliskich na przykład nie został ranny, czy spadła jakaś rakieta, kiedy trwał alarm przeciwlotniczy, bo po prostu nie da się do nikogo dodzwonić. Więc ta ukraińska rzeczywistość dziś jest bardzo, bardzo trudna.
Zwłaszcza można powiedzieć, że najtrudniejsza jest na wschodzie kraju, w Donbasie, czyli tam, gdzie przebywam zazwyczaj. Mieszkałem zresztą prawie 2 miesiące w Kramatorsku, czyli około 40-50 kilometrów od linii frontu, a po drodze tak naprawdę jadąc dosyć naokoło, bo nie wszystkimi drogami się da do takich miejscowości jak Bachmut czy Siewiersk dojechać. Więc w prostej linii jest to około 30 kilometrów od tych tak zwanych gorących toczek, tak, czyli gorących, najgorętszych miejsc w Ukrainie, gdzie alarmy przeciwlotnicze już nie brzmią, w ogóle nie słychać tych syren, dlatego że rakiety spadają tam cały czas, ludzie mieszkają w piwnicach. To są dziesiątki osób, które ściśnięte tak naprawdę spędzają miesiące ze sobą, nie wychodząc na świeże powietrze w obawie o to, że mogą zginąć. Wyjście z piwnicy jest niebanalną odwagą dla tych ludzi. Wychodzi się tylko po to, żeby coś załatwić. A co można załatwić? Trzeba znaleźć jedzenie, trzeba znaleźć ciepły koc, tak? Bo teraz temperatury w Ukrainie spadają do minus 10, a już niedługo będą spadały do minus 20 stopni Celsjusza w Donbasie. Oblodzone są drogi, nie da się jeździć samochodami, bardzo trudno jest pracować pomocy humanitarnej, z którą ja docieram do tysięcy tak naprawdę ludzi w ciągu miesiąca. Mniej więcej co tydzień dostarczamy pomoc humanitarną do cywili jako Fundacja Przyszłość dla Ukrainy UA Future. To około 1000 ludzi, 1500 osób, bo około 700 rodzin. Zazwyczaj tak staramy się przygotowywać te nasze pakiety pomocowe. Pomagamy dzieciom, pomagamy ludziom starszym, dostarczamy pampersy, dostarczamy krem na odleżyny na przykład. Ostatnio wpadliśmy pod ostrzał bombami kasetowymi, bo przywieźliśmy do Bachmutu starszej pani, która nie jest w stanie się stamtąd ruszyć, właśnie krem na odleżyny. Nie mogliśmy przez 2 godziny wyjechać z miasta, nie mogliśmy już w ogóle wyjechać tą drogą, którą tam przyjechaliśmy, którą dotarliśmy, bo zaczął się obstrzał rakietowy. To są rzeczy, które trudno naprawdę opisać i które nie mieszczą się w głowie człowiekowi, który wojny nie doświadczył na własnej skórze. I zapewniam wszystkich, że ta wojna niestety się nie skończyła i będzie jeszcze trwała. Sytuacja na wschodzie cały czas się pogarsza, sytuacja na zachodzie także się zmienia, bo przecież wiemy o tym, że bomby spadają już nie tylko w Donbasie, w Kramatorsku, w Bachmucie, w Awdijiwce, czy w Zaporożu, czy w Dniprze, ale także w Kijowie, we Lwowie, w Winnicy i w wielu innych miastach Na Ukrainie. Ukraińcy starają się żyć na tyle normalnie, na ile jest to możliwe, ale podejrzewam, że wielu z nich po prostu będzie żyło z traumą wojny do końca swojego życia, zwłaszcza kiedy myślę o dzieciach, które przecież nawet jeżeli dziś przyzwyczaiły się do spadających rakiet, to do końca życia będą wspominały to, że mieszkały w piwnicy, to, że musiały uciekać w środku nocy, że zabrały ze sobą tylko piżamę, że myśleli, że wrócą za dzień, dwa, trzy, za tydzień, a już niespełna rok ta wojna trwa i niestety nic nie zapowiada, że prędko się zakończy, więc będziemy pomagać dalej. Dziękuję wszystkim tym, którzy pomagają nam pomagać. Piotr Kaszuwara, dziennikarz, korespondent wojenny Radia 357 oraz portalu onet.pl, a także prezes Fundacji Przyszłość dla Ukrainy UA Future.
No jest i Marta, smutno było bez ciebie w tamtym tygodniu. I jest dyrektor, jest Marta, no.
I śnieg za oknem. <laughs> Marta Renik, Kino Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
Zaspy.
Ale zanim porozmawiamy o kinie, pani Marto, a jak u pani przygotowania do świąt?
Jak co roku.
Bo to już, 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 już bardzo blisko.
Już bardzo blisko i jak co roku u mnie marnie.
Tak, kurierzy non-stop bombki przynoszą, jakieś wianki, to jest podpucha, panie dyrektorze.
Kurierzy, czyli to taka nowa odmiana pomocników Mikołaja.
Dokładnie.
No dobrze, a co w kinie Pasja? Bo oczywiście kino cały czas gra.
Ja tylko dodam, że bo dzieci będą miały teraz przerwę świąteczną i wtedy mogą przyjść do nas, bo Marta przygotowała specjalną ofertę właśnie dla najmłodszych.
Bo przerwa tylko jest w szkole, ale w MDK-u nie.
My pracujemy
Pracujemy i w okresie tym międzyświątecznym, czyli 27-30 grudnia, zapraszamy najmłodszych na bajkowe poranki filmowe. O godzinie 10:30 będą na naszym małym ekranie świąteczne filmy, ale dla wszystkich, nie tylko dla młodszych i dla tych starszych również.
w sali kameralnej, bo przypominamy, że cały czas tak sala widowiskowa w remoncie nasza.
Dlatego na małym ekranie, powiedziała pani Marta. Ale oczywiście filmy filmami, ale to jest również czas, aby się spotkać razem u nas, prawda? Bo co innego jest oglądać sobie filmy w domu, a co innego przyjść i oglądać z koleżanką, kolegą,
Oczywiście pauzować, kiedy trzeba wyjść.
Nie, te poranki dla dzieci cieszą się naprawdę z dużym uznaniem i fajnie, że możemy się też spotkać między świętami.
I oczywiście od nowego roku gramy dalej, czekając na duży ekran.
Gramy dalej. Czekając na duży ekran, na pewno małemu ekranowi nie pozwolimy odpocząć.
<laughs> Nie pozwolimy.
To co? To teraz Marta wraca do serników, makowców, kuti.
Kuti.
Mhm. A Mikołaj był u pani?
Oczywiście, że był Mikołaj.
A co przyniósł, można wiedzieć?
Mikołaj, panie dyrektorze, to...
Film. <laughs>
Tak, filmy i książki. Mikołaj to, panie dyrektorze, u mnie gości praktycznie codziennie.
No, to jest pani bardzo szczęśliwą osobą. No i oczywiście musiała przez cały rok być pani bardzo grzeczna.
No ba.
A naszym gościem była
Marta Renik.
szefowa kina Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Dziękujemy.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że po 2 latach przerwy spowodowanej tym nieszczęsnym COVID-em udało nam się w tym roku spotkać. Mówię nam, czyli pracownikom Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
Na Wigilii.
Na Wigilii. To miłe spotkanie. Spotkanie jakże potrzebne nam wszystkim, aby chociaż przez chwilę usiąść wspólnie do stołu, być razem, uśmiechać się do siebie.
Kiedy upływa czas, to te święta co roku są inne, bo inaczej przeżywamy je będąc dziećmi. Chyba te pamięta się najbardziej. Te z tym karpiem w wannie, z ubieraniem choinki, po którą trzeba było iść do lasu. Przynajmniej takie były moje święta w dzieciństwie, z Mikołajem.
Z Mikołajem, który pukał do drzwi.
Chociaż u mnie w domu czekano na pierwszą gwiazdkę i to gwiazdka przynosiła prezenty.
Mhm. Mhm.
Wraz z upływem czasu te święta się zmieniają, teraz są inne, ale wciąż to bardzo wyjątkowy czas.
A ja sobie tak teraz w swojej pamięci szukam, że ja chyba nie widziałem nigdy Mikołaja, bo jak byłem dzieckiem, no to on tak przychodził, żebym ja go nie zobaczył.
A to był pewnie święty Krzysztof.
A
<laughs>
później przez wiele, wiele lat tak się dziwnie składa, że jak ja tylko na chwilę wyjdę, to w tym czasie przychodzi Mikołaj i jak ja wracam, to Mikołaja już nie ma. <laughs> Pech, pech.
Pech, pech, ale to jest cały czas zadanie na przyszłość, żeby wreszcie go złapać.
Mhm, tak. Pociągnąć za brodę i podobno wtedy spełniają się wszystkie marzenia. A jakie mamy marzenia?
No cóż, chyba czas, który przeżyliśmy ostatnio, to po pierwsze chyba banalne, ale jakże ważne zdrowie. I to, co dzieje się bardzo blisko nas, za naszą wschodnią granicą, to też napawa, że Spokój.
Czyli Spokój i pokój.
Tak.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu swoim oraz wszystkich pracowników Miejskiego Domu Kultury w Radomsku złożymy Państwu teraz najpiękniejsze życzenia. Niech te kolejne Boże Narodzenie przyniesie nam wszystkim właśnie wspomniany spokój, pokój, nadzieję i radość.
Zatrzymajmy się na chwilę. Cieszmy czasem spędzonym z bliskimi.
I z radością spoglądajmy w przyszłość. Pani Jolu, wesołych świąt!
Panie dyrektorze, wesołych świąt!